Kurwa, wszyscy odejść oprócz zarządu.
Ja nic nie słyszę.
Wyjdź z auta.
I to raz. Ty, ja ci naprawdę zaraz wypierdalam minusa, nie?
No dobrze, wychodzę i o co chodzi, no.
Ale on już dał mi jednego za syf.
No ale czemu ciągle trąbisz?
Kurwa. Ja
No to
A czemu tyle trąbię?
pierdolę, se
Bo
odchodź stąd.
zbierajmy mąkę, na chuj się kłócić, kurwa, se trąbimy i zbieramy.
nie wiem, kiedy jest.
Dobra,
Dobra, i się pani nie wkurwia tam, do chuja se mąkę zbieramy i fajrant.
Wizytówkę poproszę.
Trąbisz cały czas,
No bo mąkę zbieram, panie,
Plakietkę.
Ja cię dopiero zatrudniałam, ty.
kurwa, daj żyć.
Witamy w programie Trudne Sprawy.
Plakietkę ściągnij.
Dzień dobry, daj mnie do kamery, bo ja mam coś do powiedzenia.
Uspokoj się.
No, tutaj jeden chuj ma problem, że trąbimy, a my se mąkę zbieramy, o chuj mu chodzi.
No nie wiem. Co
Trzeba trąbić, żeby mąkę zebrać i taka to jest sytuacja. A się przypierdala do nas gościu.
No.
Wsiadaj do fury i też kurwa pracuj.
Co trzy...
Ja wracam mąkę zbierać, pierdolę.
Co 3 minuty minutnik sobie ustawiamy i nie trąbić jak
Przecież to każdy napierdala, pani. O zobacz jak napierdala, każdy se napierdala.
To akurat było zbieranie.
Tak?
A wy nakurwialiście jak nie wiadomo co.
Dobrze, to już nie będziemy.
Ja się tam z tyłu słyszałam.
Ja mam na GoPro, nagrane jak się do mnie sapali.
Oj panie tam kurwa, no co za problem se trąbić jak mąkę zbieramy, ja jebie.
No. Ja miałem
Ej, to mój ty robiłeś ten napad na
Witam mąkę.
Pojechałem po alkohol.
doj?
No, robiłem napad na doj, tam burmistrza chciałem obalić w pizdu i zostać samemu. Zamach stanu. Ale jest problem, bo ten burmistrz tam nie... No, on na apartach siedział długi, długi czas. Ale kiedyś się uda, kurwa, spoko, jak ja już dojdę do władzy, to będziesz moją strażą przyboczną. Zdefraudujemy pieniądze i ci damy. I wam wszystkim damy, poza tym chujem, co straszy GoPro, kurwa. No, problem ma, że se trąbimy, a my se mąkę zbieramy, to co mamy nie trąbić, kurwa mać?
Pytanie, dlaczego masz tam bardziej kulkę w głowie?
Jakoś nie widzę tej kutasa poza tobą, ale w mordzie u mnie nie jesteś, tylko przede mną. Dlatego wsiadam do fury, bo ja obok chuja stać nie będę.
Co mam teraz, to co mam tego?
Dobra, Deni i ten obok mnie.
Pytanie.
Wychodzimy.
Nie, ja mam pytanie,
Wychodzimy. Wychodzimy, nie rozumiecie, kurwa.
Dobrze, idę.
Wychodź z tego auta.
Ja pierdolę, koleżanko, weź mnie nie wkurwia, ja pieniądze zarabiam.
Idziemy.
Gdzie idziemy?
Gdzie?
Nie, nie idziemy, idziemy robić ciasto. Ja nie będę kurwa się z wami tutaj kłócił do chuja. Nie no, wkurwicie mnie za chwilę, ja to zarabiam pieniądze i wy do mnie celujecie. Chodź Denis, bo chyba przypał mamy, ja pierdolę, kasę zarabiamy.
No bo mówi do nas, żebyśmy mordę zamknęli, no nie wiem.
W mordę.
Teraz cicho, teraz cicho.
No.
Nic, nie ruszacie się.
Ja pierdolę, jak w jakimś obozie, kurwa. Może jeszcze ręce na ścianę, łapanka, kurwa, 1, 2, 3, fire.
Czekaj, pytanie, chcesz nas z roboty wywalić?
Radzę ci nie iść, radzę ci nie
No to niech pani mówi, o co chodzi, no bo ja nie wiem.
Czekaj.
Zaraz, zaraz.
Byśmy se siedli do samochodu, byśmy se trąbili, mąkę zbierali i by nie było żadnej awantury. Szukacie kurwa dziury w dupie. Wkurwia mnie takie coś. Nie wiem, na chuj ja tutaj stoję teraz przy pani. Ja panią, że tak powiem, pierdolę, wracam do samochodu, idę zbierać mąkę. Ja nie będę tutaj stał jak chuj po nocy.
Ty, mogę już iść czy nie, halo?
Możemy iść.
No dzięki, dzięki.